Dzień dobry, witajcie w kolejnej recenzji na kanale. Dzisiaj Tromp, czyli holenderski niszczyciel dziesiątego tieru. Cóż, jest w końcu coś, czym chyba warto będzie pograć, aż sam jestem zdziwiony, no ale oczywiście nie uprzedzam faktów. Będą parametry, będzie gameplay, na końcu plusy, minusy, także jak zawsze nie przedłużam i zapraszam na recenzję. Jeżeli chodzi o parametry, to jak zawsze przypominam oczywiście, że wszystko to już jest proponowanym kapitanem oraz modułami, chociaż na pancerzu wielkiej różnicy to nie robi. dziewiętnaście, dziewiętnaście, wszędzie dziewiętnaście, tu trzynaście, tu dwadzieścia pięć, tu piętnaście. No, pancerz jak na dedeczka, karton gips, więc punkty wytrzymałości to dwadzieścia osiem tysięcy, całkiem spoko. Artyleria to trzy podwójne sto pięćdziesiąt, które mają cztery i trzy sekundy przeładowania, już z moim kapitanem i modułami trzynaście sekund obrotu, sto czternaście rozrzutu, trzynaście i trzy zasięgu, obeki to dwa tysiące sto pięćdziesiąt uszkodzeń, sporo, fajne, fajne obeczki, jedenaście procent szans na podpałę, trzydzieści milimetrów penetracji, dziewięćset metrów prędkość wylotowa, pepeki to trzy tysiące i też dziewięćset metrów. No, alfa jest całkiem fajna, no ale w końcu to sto pięćdziesiąt. Kręcą się dosyć wolno, trzynaście sekund i to już jest wszystko podciągnięte, że tak powiem, do góry. Dwa razy potrójne pięćset trzydzieści trójki, tutaj mamy po jednej wyrzutni na burtę, dwunastokilometrowe torpedy o prędkości sześćdziesięciu czterech węzłów, trzynaście siedemset uszkodzeń, jeden i trzy spota, siedemdziesiąt sekund przeładowania. Są to raczej torpedy do odstraszania niż, niż walki konkretnej. Jeżeli chodzi o bomby głębinowe, no to liczba ładunków dwa, bomb ładunków sześć, maksymalne uszkodzenie dwa tysiące i czterdzieści sekund przeładowania. Atak lotniczy i to jest kluczowy, kluczowy element tego okrę-, tego okrętu. Mamy dwa klucze atakujące, sześćdziesiąt sekund przeładowania, dostępne klucze dwie sztuki, dwanaście samolotów. W eskadrze P W to po dwa tysiące dwieście samolotów, zasięg maksymalny dziesięć kilometrów. Używają bomb H E-kowych, sześć bomb na samolot, trzy tysiące siedemset uszkodzeń, dwadzieścia jeden milimetrów penetracji i zdolność podpalania do dwadzieścia jeden procent. Jeżeli chodzi o obronę przeciwlotniczą, w sumie nie jest wcale tak źle, krótkiego pięćdziesiąt trzy, średniego dwieście osiemdziesiąt osiem. Niestety maksymalny zasięg to tylko trzy i pół, co w sumie jest już raczej takim ostateczną obroną przed lotnią. Coś tam jeszcze w miarę jej wciśniemy, no ale niestety nie będzie to za wiele. Niestety nie mamy w ogóle bąbelków, więc są tylko stałe uszkodzenia. Mimo tego stałe uszkodzenia są całkiem, całkiem konkretne, no ale mogło być troszkę lepiej. Mamy tutaj jeszcze dopałkę do pelotki, no ale mogłoby być o wiele, wiele lepiej. trzydzieści pięć i dwa węzła, maksymalna prędkość promień skrętu siedemset dwadzieścia metrów, bardzo dużo. cztery i dwa przestawianie steru, kamuflaż to pięć i dziewięć i trzy kilometry z powietrza. Jeżeli chodzi o wyposażenie, To mamy tutaj R-kę, tą awaryjną do ładowania silnika, no i tak jak wspominałem, obronę przeciwlotniczą. Ja grałem na takich modułach, to mi się początkowo grałem na modyfikację systemów celowniczych, ale później biorąc pod uwagę, jak długo kręcą się te wieże, przerzuciłem sobie modyfikację głównego uzbrojenia, żeby jednak szybciej kręcić. Tutaj spokojnie można ewentualnie zrezygnować z układu sterowania na rzecz układu napędu, ale resztę, że tak powiem, grałem na tym zestawie i jako tako się sprawdzało. Nawet można powiedzieć, że całkiem, całkiem przyjemnie. Ja osobiście gram bez zasięgu, za to gram z y, nieustraszonym awanturnikiem. Y, dlaczego gram bez zasięgu, to wytłumaczę już w samej bitwie. Jeżeli chodzi o kapitana, no to najważniejsze oczywiście zapobiegawcze utrzymanie. Ostatni bastion, hapeki jak najbardziej się przydają, bo nie mamy dymu. Y, ja mam i później kamo. No i ważne to adrenalina, y, nieustraszony awanturnik, jak już strzelamy, to żeby było fajnie. Y, jak nas widzą, no to wiecie, szybkie, szybsze przeładowanie. I tak nas widzą, i tak nas widzą. No i ja sobie tak zastanawiałem się nad tym perkiem, a może ewentualnie zamiast tych dwóch wziąć sobie L P F-a, ale ostatecznie postanowiłem wziąć nasmarowane tryby, bo żeby te wieże się jeszcze szybciej kręciły. No i tu mi wszedł jeszcze specjalista baterii głównej, tak żeby jeszcze zmniejszyć ten D P M, w sumie to zwiększyć D P M, a zmniejszyć przeładowanie, tak żeby jak już strzelam, to żeby strzelać konkretnie, a ten T D-czek potrafi całkiem konkretnie strzelić. No i dobra, przechodzimy do gameplayu. Na wstępie do materiału wspomniałem, że w końcu coś, czym będzie warto grać. Tak, zdecydowanie tak. Jeżeli chodzi o dostępność okrętu, będzie on dostępny oczywiście za dublony oraz za węgiel. Za węgiel będzie dostępny w aktualizacji zero jedenaście jeden, czyli niedługo. No, początkowo będzie dostępny za dublony i z tego co wyczytałem, tylko przyznam się szczerze, że trochę chaotycznie do nas docierały ostatnie informacje o Trompie. I z tego co zrozumiałem, to będzie można za free expa wziąć zniżkę pięćdziesiąt procent na niego na dublony, czyli nie będzie trzeba wydawać całej ceny, czyli za milion free expa chyba wszędzie będzie można wydać milion free expa i dostać kupon pięćdziesiąt procent i wtedy będzie pięćdziesiąt procent tańszy w dublonach. Czy to się opłaca? To, że tak powiem, decyzję pozostawiam Wam. Zostańcie do końca recenzji i się dowiecie, czy warto, czy nie warto. Jeżeli chodzi o węgiel, to uważam, że tego dedeczka warto. Ale czy będzie ci podpasuje, też warto zostać do końca recenzji, bo nie jest to taki typowy dedeczek. W zasadzie to jest to, można powiedzieć, nowy, nowy typ dedeczków, niszczycieli, bo mamy nalot. I ten nalot jest fajny. Nie jest świetny, nie jest jakiś mega super, ale jest fajny, można powiedzieć dobry, z lekką, z lekką idąc w stronę bardzo dobry. Spraw dodaje nam naprawdę sporo takty-, taktycznych możliwości, bo jak gramy krążownikami, żeby podejść pod ten nalot, to zazwyczaj zaraz się świecimy, szybkie buły i tak dalej, i dalej. A tu na trompie możemy sobie podejść do przeciwnika, nie będąc wyświeconym, oczywiście uważając na nieprzyjacielskie radary, yy, dymy, znaczy dymy, no, niszczyciele oraz, yy, oraz lotnie, ale jeżeli tylko nam pozwolą, to możemy sobie podejść i takiego skampionego krążka, skampionego pancka naprawdę konkretnie pokarać. Jeżeli chodzi o jakieś takie małe porady, jeżeli chodzi o naloty, to raczej nie warto ich rzucać jeden za drugim. Najlepiej rzucić jeden, poczekać kilka sekund i dopiero drugi. W bitwie to chyba raczej nawet tego nie będzie widać. Ogólnie mam przygotowane dwie bitwy i nie wiem, czy w podkładzie będzie jedna, a drugą nagram oddzielnie, jako taki właśnie mini poradnik do nalotów. Bardzo, bardzo to jest możliwe, że pierwsza będzie w recenzji, a druga jakoś tam za kilka dni się pojawi, bo mam jedną bitwę, na której udało się nalotami zrobić pięćdziesiąt tysięcy i do tego czterdzieści tysięcy z pożarów. Yy, tak, można, yy, więc, yy, więc gdzieś tam się zobaczy jeszcze jak ostatecznie to wyjdzie. No ale wracając już do samego okrętu. Niszczyciel yy, całkiem przyjemny, właśnie dodatkowa opcja taktyczna, jeżeli chodzi o naloty. Ale jeżeli chodzi o przeżywalność, no tutaj już nie jest tak ciekawie. Gdyby miał naprawkę, to byłoby świetnie, bo na dym nie ma co za bardzo liczyć, mamy tutaj sporo, i tak sporą siłę, mamy trzy podwójne sto pięćdziesiątki o całkiem przyjemnym przeładowaniu, nie jest to jakiś super D P M, ale jest po prostu ok. Mamy torpedy do obrony, one też nie są sobie jakieś takie ten, ale jest po prostu ok, bo ten okręt jest naprawdę ok, <laughs> jest po prostu zbalansowany. Yy, wiem, dziwne, no nie? No i mamy ataki lotnicze, żeby tam się gdzieś, yy, gdzieś oczywiście bronić, no i gdzieś przy, przy okazji atakować te skampione, skampione okręty. Pelotka niestety nie jest jakąś super mocną stroną. Yy, coś tam, coś tam wbijemy tą, yy, tym swoim dopałką, do tego jeszcze oczywiście te stałe uszkodzenia gdzieś tam całkiem fajne wchodzą. No ósemkę to może nawet zdążymy zestrzelić przy, przy odpowiednim, yy, przy odpowiednim zachowaniu, może coś tam zdążymy zestrzelić, no ale przy dziesiątce będzie to już zdecydowanie trudniejsze, no i ciężko będzie się obronić, mając trzy i pół kilometra zasięgu tej obrony, gdzie w zasadzie na tym, na tej, na tej odległości to już samoloty się szykują do ataku powoli, no i, i średnio to wychodzi, no ale gdzieś tam jak połączymy pelotkę, to jeszcze może, może jakoś to będzie. Największa bolączka tego okrętu to jest jego manewrowość. Ten okręt porusza się jak wóz z węglem, wóz drabiniasty, słoń w składzie porcelany. Mamy co prawda dopałkę do chomików, które gdzieś tam siedzą sobie w tej, tej naszej maszynowni, no i klikniemy dopałkę, to dostaną więcej marchewek, żeby szybciej biegały, no ale i tak jest źle. Prędkość jeszcze można by przeboleć, no bo trzydzieści pięć węzłów powiedzmy jest, no są, są gorsze wyniki, oczywiście. Mamy fajną dopałkę, te dwadzieścia procent, no ona jest krótka, ale można by ją tam trochę poprawić modułami i w sumie perkami ewentualnie, no i wtedy już jest troszkę ciekawiej. Ale największym problemem jest jego zwrotność. Ten okręt skręca źle. Zresztą jak sobie porównacie jego rozmiary, popatrzycie sobie w bitwach, jest też jednocześnie całkiem duży, przez co trafić go nie jest większy problem. On w zasadzie ma rozmiary małego krążownika. Jak się tak przypatrzy, to spokojnie mógłby być krążownikiem niskich tierów. Możliwe, że gdzieś tam może i był planowany, nie wiem, nie wczytywałem się. Ale <clears throat> No jak wiecie, no sporo, spory jest, nie? Więc to łatwo go trafić. No i tutaj jest bolączka, y, poza manewrowością to brak tej naprawki, bo jak już się pojawimy, to będzie tam widać kilka sytuacji, że jak już się wyświetlimy, to ten niszczyciel będzie naprawdę fokusowany, bo wszyscy się będą bać jego nalotu. Jeżeli tylko się gdzieś będzie pojawiał, to będzie od razu fokus. I to wam powiem ze swoich bitew, gdzie grałem nim, to pojawiałem się i od razu byłem fokusowany. Wiadomo, że okręty testowe są szybciej fokusowane, ale jak taki, wiecie, na przykład konkurorek stanie sobie za wyspą, podpłyniecie do niego, wrzuci mu, wrzucicie mu jeden nalot, z pierwszego nalotu w niesaturowanego konkurora wejdzie powiedzmy dwanaście tysięcy, plus do tego ze dwa pożary, albo jeden nawet, no i konkurorek się ugasi, więc wrzucicie mu zaraz drugi nalot za dziewięć tysięcy i do tego dwa pożary na przykład. I pierwszy ugasił, nie? No to wiadomo, kogo on będzie fokusował, jak, jak jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o okręt, jeżeli się tylko pojawi tromp, to od razu będzie fokusowany i tego się trzeba, na to się trzeba przygotować na tym niszczycielu. Niestety nie ma jak za bardzo opcji przeżywalności na nim, bo y, mamy hapeki, ale brakuje tej naprawki. Nawet nie dużo, takie ze trzy, ze trzy, trzy i pół naprawka, która chociażby jest na Orkanie, to już by było trochę lepiej, tam ze dwie, trzy naprawki, tak żeby się móc trochę poprawić, no ale i tak nie jest źle. Uważam, że ten okręt warto posiadać, zwłaszcza że będzie dostępny za węgiel. Jeżeli jesteś graczem, który gra niszczycielami, to jest to, można powiedzieć, mocny must have, no bo jest to nowa opcja. Pierwsze naloty na niszczycielu, gdzie możemy to wykorzystać, podejść do przeciwnika i wykorzystać te naloty na swoją korzyść oczywiście. Więc ja jestem jak najbardziej na tak. Oceniam go na takie sześć i pół na dziesięć. Grało mi się nim naprawdę przyjemnie i na pewno będę nim grał dalej. Jeżeli chodzi o wykorzystanie go na potyczkach, tak średnio. Na klanówkach nie mam bladego pojęcia, czy będzie wykorzystywany, ale na randomach będzie się nim można naprawdę fajnie pobawić. Całkiem przyjemny. Gdybym miał naprawkę, pewnie oceniłbym go siedem na dziesięć, ale niestety obecnie sześć i pół. Właśnie te torpedy mają fajne zrzuty, ale są to torpedy raczej mocne do obrony lub ewentualnie do wrzucania dotek, czyli podpalimy gościa. Najlepiej jest tak, gdzieś tam na przykład za wysepki, gdzie tam na zasięgu wrzucić kolesiowi w pożar, koleś się ugasza, podpływacie, dorzucacie mu dwa pożary, czy nawet trzy z nalotów i wtedy patrzycie, jak gość was nienawidzi i ogólnie życzy wam bardzo dużo nieprzyjemnych, nieprzyjemnych rzeczy. Na pewno, <laughs> jeżeli będziecie widzieli trompa po drugiej stronie, to łatwo jest go znaleźć, można go znaleźć po nalotach. Ze strony, w której lecą naloty, tam jest tromp, więc tak mała, mała podpowiedź. No cóż, przechodzimy do plusów i minusów. Jeżeli chodzi o plusy, to naloty oczywiście, nowa opcja taktyczna, fajne obrażenia. Jednocześnie nie są jakieś super mocne, bo te dwadzieścia jeden milimetrów penetracji na bombach, no nie zawsze się sprawdza. Gdy walniemy tam gdzieś, no zwłaszcza na dziesiątkach, gdzie wiecie, dużo jest, w zasadzie możemy zrobić głównie obrażenia na nadbudówkach, i tam raczej trzeba celować, yy, dlatego też w sumie zastanawiam się nad jakimś takim materiałem, może jak, jak celować może z tych nalotów, nie byłoby to chyba raczej głupie. Drugi plus, no to sto pięćdziesiąt milimetrów, yy, które ostatecznie nie wyszły wcale tak źle, bo one tam w międzyczasie miały długie przeładowanie, później skracano to przeładowanie, yy, więc yy, spoko się nadaje, jakby no fajne obrażenia wchodzą po prostu. Nie są to super, super działa do walki z, z innymi niszczycielami, yy, ale jeżeli chodzi o obrażenie na, na jakichś większych celach, to jest całkiem przyjemnie. No i czasami niszczyciele się zdziwią, gdy dostaną salwę za trzy cztery tysiące. Czasami się zdarza. Pamiętajcie też używać apekach na, apeków na tych działach, bo czasami się sprawdzają. No i kolejny plus to dopałka, która pomimo mułowatości tego okrętu, to wiecie, to go, to, to trochę poprawia, bo możemy sobie na chwilę, na chwilę się lekko rozpędzić i tam w razie czego, jak się zrobi ciepło, to się gdzieś tam wycofać na z góry upatrzoną pozycję. Minusy przede wszystkim to jego mułowatość, czyli manewrowość. Jest po prostu, no, potrzebujemy dużo miejsca. Musimy się przyzwyczaić do tej jego mułowatości. Kolejny minus to wielkość. Chodzi tutaj o rozmiar oczywiście, bo wcale nie tak trudno go trafić. No i w sumie do minusów można by wrzucić brak naprawki, ale no trzeba się z tym pogodzić, że jako tako trzeba wytrzymać. Może ewentualnie jak trafimy na wyścig zbrojeń, to gdzieś tam jakąś naprawkę złapiemy i wtedy będzie trochę lepiej. To by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Zdobędziecie trompa, pogracie, wydacie na niego węgiel. W sumie w grudniu, dziesiątego bodajże grudnia resetują się kupony, pamiętajcie. A on jeden, gdzieś tam w aktualizacji zero jedenaście jeden, jedenaście, jedenaście wychodzi. Ja nie wiem, nie znam niestety dokładnie obecnie daty. Także dziękuję wam pięknie za oglądanie. Dajcie znać, jak tam tromp i trzymajcie się, hello. Pa, pa.